Dzień dobry, witamy serdecznie na konferencji prasowej przed meczem 24. kolejki Fortuna pierwszej ligi w niedzielę o 14:45 w Gliwicach. Mecz Ruch Chorzów kontra ŁKS. Z nami trener ŁKS-u Kazimierz Moskal. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie trenerze, pełen tydzień przygotowań po wygranym meczu, pogoda coraz lepsza, warunki do pracy chyba optymalne.
Z tą pogodą bym się tak nie rozpędzał jeszcze. Natomiast jeśli chodzi o tydzień pracy, tak jak planowaliśmy, wszystko zrealizowaliśmy. Trzeba powiedzieć, że wrócił do treningu z drużyną Tutyskinas. We wtorek i w środę indywidualnie trenował Nacho Monsalve. Wczoraj trenował z nami. Decyzja zapadnie pewnie w ostatniej chwili. Przede wszystkim to jeśli chodzi o Nacho. Nacho musi się określić, jak ta sytuacja wygląda.
Poprosimy o pytania.
Jan Hoffman, Ekspres Ilustrowany. Nie brak głosów w środowisku, że pozycja i miejsce ruchu w tabeli pierwszej ligi jest nieco ponad wyrost, czyli jakby przerasta możliwości tej drużyny. Zgadza pan się z taką opinią?
Myślę, że pozycja odzwierciedla to, co oni prezentują teraz. Myślę, że grają na takiej dużej fali entuzjazmu i dla mnie absolutnie jakby no, nie potwierdzam tej tezy, że gdzieś niezasłużenie są na tym miejscu. Z tego, co kojarzę, przegrali chyba tylko dwa mecze. Grają bardzo ambitnie, z dużą wiarą. Wiele meczy potrafili gdzieś tam wyrwać zwycięstwo w ostatnich sekundach, czy doprowadzić do remisu, więc widać, że ta drużyna jest tak bardzo pozytywnie nastawiona do tych rozgrywek, stąd takie, a nie inne miejsce.
Pewnie pan już rozpracował przeciwnika najbliższego na wszystkie możliwe sposoby. Niech pan wymieni dwa elementy, w których są najsilniejsi.
Tak jak powiedziałem, ja myślę, że przede wszystkim jest to zespół, który stanowi kolektyw i mają dużo w sobie entuzjazmu. To jakby ich napędza. Oczywiście, że można tam szukać też indywidualności. Może nie są to indywidualności na miarę zawodników innych drużyn, ale przede wszystkim uważam, że to jest ich siłą.
Krzysztof Sienicki, Telewizja To ja. Miejmy to za sobą, panie trenerze, ale no, temat murawy w Gliwicach to jest wałkowany od początku tego roku tak naprawdę. I podejrzewam, że lepiej w niedzielę nie będzie i że tak powiem, jak to zmienia wasze podejście, wasz punkt widzenia na to spotkanie?
Mimo wszystko myślę, że trochę Inaczej ma się to do tego, jak mecz wyglądał na przykład w Niepołomicach, bo myślę, że Ruch będzie też próbował grać trochę inaczej. Natomiast no, nie ukrywam, że dla nas wolimy grać na dobrych murawach i będziemy musieli zrobić wszystko, aby jak najszybciej się do tamtej murawy w Gliwicach przystosować, bo nie ma innego wyjścia. No nie, to nie będzie tak, że jeśli ona będzie z każdą minutą coraz gorsza, to że przerwą mecz i przeniosą na inny termin, więc będziemy musieli się dostosować do tego.
To jeszcze ciągnąc ten wątek entuzjazmu, ale też tego, że i wy, i Ruch pewnie będziecie chcieli grać w piłkę, to dla was podejrzewam, że będzie trochę łatwiej, mając w głowie to, co było w Niepołomicach, mając w głowie to, co było, no nawet też trochę ze Stalą.
Ja myślę, że musimy się przede wszystkim skupić na sobie, skupić się na tym konkretnym meczu, nie patrzeć na to, że jest to mecz pierwszej drużyny z drugą, że oni mają tam 2 punkty straty do nas. Tylko i wyłącznie skupić się na tym, co mamy do zrobienia, co mamy do zaoferowania najlepszego w tym dniu. W takich meczach często ta dyspozycja dnia jest bardzo ważna i ważne, abyśmy właśnie wszyscy, którzy pojawią się na boisku w Gliwicach, byli w 100% zaangażowani w to, co mają robić.
Jeszcze spytam w takim razie, <clears throat> bo po meczu z Ruchem następuje przerwa w rozgrywkach ze względu na reprezentację. Macie już pomysł, jak te 2 tygodnie do następnego spotkania wykorzystać? Jakiś sparring przygotowujecie?
Nie będziemy grali sparingu. Ci zawodnicy, którzy będą w weekend następny mogli grać w drugiej drużynie, to zagrają w drugiej drużynie, a my poświęcimy ten czas na trochę mocniejszą pracę, aby się przygotować do kolejnej części tej rundy i żeby jak najlepiej móc się w tej następnych meczach również zaprezentować.
Spytam o młodego człowieka, który przedstawiany był jako przyszłość ŁKS-u. Miał tutaj zabłysnąć, teraz wylądował w drużynie juniorów. Myślę o młodym Łabęckim. Dlaczego tak się stało?
Taka była nasza decyzja, żeby na te 3 mecze, które najbliższe były, czyli 2 już rozegrał, jeszcze ten jeden ma rozegrać w tej drużynie U17. Po prostu, żeby im tam pomóc po tych 3 meczach. On trenuje cały czas z nami, tylko na mecze był odesłany do tego zespołu. Od następnej kolejki pewno będzie brany pod uwagę do drużyn seniorskich.
Nie ma więcej pytań. Kończymy zatem konferencję prasową przed meczem Ruch ŁKS. Powodzenia, trenerze, w niedzielę.
Dziękuję.